Why do you come?
Trudno osiągnąć spokój, jeśli demon nigdy cię nie opuszcza. Kontemplacja jest jak cisza w oku cyklonu. Zaczynasz blaknąć. Nie jesteś mocno zakorzeniony w świecie. Tracisz kontakt z samym sobą. Musisz się wyciszyć, odzyskać równowagę. Mógłbym ci pomóc. Usiądź.
To jakiś performance? Ktoś to nagrywa?
Zwykle jesteś otwarty na nowe rzeczy, a teraz się boisz.
Dobra, to o co chodzi?
O medytację.
O, coś jak zen?
Tak.
Okej. Mów dalej.
W mieście jesteś odcięty od kontaktu z naturą. Metal, kaniony betonu, oczy neonów. Dusi cię cały brud tego świata.
No ogród zen to nie jest.
Musisz się zatrzymać i odnowić więź z samym sobą. To ty jesteś źródłem. Musisz tylko z niego zaczerpnąć. Jesteś gotowy?
Dobra, a teraz konkrety. Co mi to da?
Pełnię jaźni. Usłyszysz swój głos i tylko swój. Wszystko inne ucichnie.
A jeszcze bardziej konkretnie?
Nie dasz się wypchnąć z własnego życia.
Cokolwiek sprzedajesz, nie kupuję tego.
Jak wolisz, przyjdź, kiedy będziesz gotowy.
Dalej tu jesteś?
Czekałem na ciebie. Chcesz spróbować praktyki medytacji?
Nie, jednak nie.
Dalej tu jesteś?
Czekałem na ciebie. Chcesz spróbować praktyki medytacji?
Zmieniłem zdanie. Mogę spróbować.
Dam ci braindensy medytacyjne.
Mogę spróbować.
Dam ci braindensy medytacyjne, które pozwolą ci wyzwolić świadomość.
Dam.
Możesz mi zapłacić tyle, ile uważasz.
Okej.
Bardzo dobrze.
W takim razie wezmę je za darmo. Na pewno nie robisz tego tylko dla pieniędzy.
Bardzo dobrze. Pierwsze praktyki medytacji lepiej odbywać pod opieką nauczyciela. Zacznijmy. Poprowadzę cię. To medytacja o żywiole ziemi. Duchu ziemi. Matko Ziemią. Pozdrawiam cię. My z tobą jednej krwi. Ja i ty. Ja to ty. Ty to ja, Matko Ziemio. Ja stworzony z ciebie i innych żywiołów. Oczyść ciało moje, duszę od bólu, chorób, brudu, brudnej energii, brudnych ludzi, brudnych światów i brudnych wymiarów. Daj mi energię życia. Zdrowie daj, mądrość, młodość, wiedzę, siłę, radość, szczęście i mocny wewnętrzny spokój. Idziemy po ziemi, po łące. Wokół nas przyroda w rozkwicie. Zdejmujemy obuwie. Idziemy boso. Czujemy ziemię, energię ziemi. Czujemy radość, spokój, lekkość, czystość, serce, duszę. Idziemy po ziemi. Kwiaty rosną, kwitną, Motyle latają, pszczoły zbierają nektar. Otacza nas ciepło i radość. Nogi czują energię ziemi i wypełniają nią każdą komórkę ciała, oczyszczając ducha i duszę. Dziękuję, Matko Ziemią. Od serca dziękuję. Nie ma życia bez ciebie, tak jak i bez innych żywiołów.
Jesteś tutaj? Niezły numer.
Wydajesz się zagubiony. Za dużo czynników chaosu. Ogarnia cię niezadowolenie.
To znowu ty.
Jak ci się podobała pierwsza medytacja?
Gdzie wtedy zniknąłeś?
Ktoś inny mnie potrzebował.
To chyba nie dla mnie.
Praktyka kontemplacji musi być regularna, aby przynosić efekty. Jedna kropla deszczu nikogo nie napoi. Będę na ciebie czekać.
Zmieniłem zdanie. Coś w tym musi być.
Chcesz spróbować jeszcze raz?
Poczułem się lepiej.
Praktyka kontemplacji musi być regularna, aby przynosić efekty. Jedna kropla deszczu nikogo nie napoi. Chcesz spróbować jeszcze raz?
Ile kosztuje kolejny braindance?
Ile uważasz?
Okej.
Dobrze.
Wezmę go za darmo.
Dobrze. Będę czuwać nad tobą w trakcie medytacji.
To medytacja o żywiole wody. Jesteśmy w lesie, przed nami wodospad. Duchu wody, pozdrawiam cię. W osiemdziesięciu procentach jestem stworzony z ciebie. O, jaka w tobie tajemnica, duchu wody. Raz jesteś wodą, raz jesteś lodem, raz jesteś śniegiem, raz jesteś parą, raz jesteś mgłą, raz jesteś leczniczą wodą, raz jesteś wodą zabijającą. Zmyj moje choroby, ból, brud ciała i duszy, brudne energie brudnych ludzi, brudnych światów i brudnych wymiarów. Daj mi młodość, mądrość, wiedzę, zdrowie, siłę, radość, szczęście i mocny wewnętrzny spokój. Wciągamy ducha wody w siebie. Duch wody i my to jedno ciało. My jesteśmy wodą. To my spływamy poprzez kaskady wodospadu. Dziękuję, duchu wody. Sercem i duszą dziękuję. Nie ma życia bez ciebie, jak i bez innych żywiołów. Jakie w tobie ukryte piękno, jak i we wszystkich żywiołach.
O, znowu to samo. Aj, kurwa.
Kontury twojej świadomości są już wyraźniejsze. Ten supeł w twoim umyśle zaczyna się rozplątywać. Jesteś zanurzony w tu i teraz.
Chyba zaczynam łapać, o co w tym chodzi.
Wewnętrzna harmonia jest jak powrót do domu. Nie trzymaj się kurczowo swoich myśli, tylko pozwalaj im swobodnie przepływać. Czy żaba zaciska pięści, kiedy płynie?
I czy można klasnąć jedną ręką?
To zależy, czy ktoś klaszcze razem z tobą.
Chcę spróbować kolejnej medytacji. Nie mam czasu na te bzdury.
Nic nie rób wbrew sobie. W niepewności nie działaj.
Chcę znowu spróbować medytacji.
Ile tym razem chcesz zapłacić?
Nic.
Bardzo dobrze.
Nie wiem, o co w tym chodzi, ale podoba mi się.
Wewnętrzna harmonia jest jak powrót do domu. Jesteś na dobrej drodze.
Chcę spróbować kolejnej medytacji.
Ile tym razem chcesz zapłacić?
Tyle będzie okej?
Tak. Możesz zaczynać. Będę cię prowadzić. Jesteśmy w lesie. Widzimy, jak promienie słoneczne, przebijając się przez korony drzew, wpadają w płomienie ognia i przenikają się z nimi. Pozdrawiam cię, duchu ognia, duchu słońca. Jakie w tobie tajne piękno. Nie ma życia bez ciebie. Ja to ty, ty to ja. Ja jestem stworzony z was i do was powrócę. Duchu słońca, ognia, spal brud ciała i duszy, brudną energię brudnych ludzi, brudnych światów, brudnych wymiarów. Oczyść każdą moją komórkę, Daj energię życia, zdrowia, młodość, mądrość, wiedzę, siłę, radość i szczęście. Daj mocny wewnętrzny spokój, aby nikt nie mógł naruszyć mojego wewnętrznego spokoju. Lekko przymkniętymi oczami wciągamy energię słońca. Przez oczy energia ognia, energia słońca dociera do głowy. Przechodzi kolejno przez wszystkie narządy, aż do stóp. Całe ciało, wszystkie komórki są wypełnione energią słońca, także ciało eteryczne i ciała subtelne. I z wnętrza naszego idzie światło. My jesteśmy słońcem. Dziękuję, duchu słońca, żywiole ognia, od serca i duszy. Dziękuję.
No tak, nie ma go.
Na całym świecie nie ma człowieka, który tak by na ciebie czekał, jak ja.
Zaczynam się przyzwyczajać do tych spotkań.
Wyczuwam, że masz wiele pytań. Odpowiem na jedno.
Czy ty mnie czegoś uczysz?
Przygotowuję cię, żebyś umiał właściwie wybrać, kiedy nadejdzie czas.
Co wybrać? Kiedy? No tak, jedno pytanie.
Jesteś gotowy na ostatnią praktykę medytacji?
Ostatnią? Kim jesteś? Gdzie zawsze znikasz?
Miało być jedno pytanie. Nie można wejść jednocześnie na dwa różne drzewa.
Kurwa, serio?
Przekleństwa oczyszczają duszę. Jesteś gotowy na ostatnią praktykę medytacji?
Ostatnią? Nie chcę teraz rozmawiać. Muszę się zastanowić.
Dobrze.
Wiem już, jakie pytanie chcę ci zadać.
Słucham.
Wiesz, co się ze mną dzieje?
Umierasz. Masz w sobie dwie dusze. Jedna chce walczyć, druga się boi.
Okej. A która jest moja?
Obie. Jesteś gotowy na ostatnią praktykę medytacji?
Ostatnią?
Tak. Braindance kosztuje tyle, ile uważasz.
Wezmę go za darmo.
Będę nad tobą czuwał podczas medytacji.
Tyle. Będzie okej?
Będę nad tobą czuwał podczas medytacji. To medytacja o żywiole powietrza. Jesteśmy w górach. Idziemy w kierunku szczytu. Przeciskamy się między skałami. Na dużym kamieniu siedzi orzeł. Duch powietrza omywa każdą komórkę orła. Pozdrawiam cię, duchu powietrza. Wietrze, my z tobą jesteśmy jednej krwi. Ja i ty. Ty jesteś we mnie. Ja jestem w tobie.
Nie ma życia bez ciebie. Tak bardzo ty jesteś ważny, cenny. O wielki duchu powietrza, proszę, oczyść ciało moje, duszę od bólu, chorób, brudu, brudnej energii, brudnych ludzi, brudnych wymiarów, brudnych światów. Daj mi energię życia, zdrowie, młodość, mądrość, wiedzę, siłę, radość, szczęście, mocny wewnętrzny spokój. Jestem orłem. Wiatr kołysze moimi skrzydłami. Wiatr między moimi piórami. Wiatr w każdej komórce, każdym atomie i między atomami i molekułami. Wiatr oczyszcza ciało, duszę, subtelne ciała. Zataczając koła, wznosimy się. Czujemy lekkość, czystość, radość. Ciało jest pełne szczęścia, spokoju i harmonii. Dziękuję Ci, duchu powietrza. Od serca i duszy dziękuję.
Zniknął, ale coś zostawił.
Kurwa, czuję się jak gówno.
Widzisz to? Był tu ktoś w rodzaju mistrza zen, a potem zniknął.
Nie wiem, o czym mówisz.
Uczył mnie medytacji, ale było w tym coś dziwnego.
Nie moje klimaty. Pogadaj z Misty, jeśli cię to męczy.
Racja.
Co się tak na nie gapisz? Moja znajoma kiedyś tu pracowała. Serio? Skąd niby masz takie znajomości? Z dawnych czasów.
Spotkałaś kiedyś na mieście mistrza zen?
Co się z nią stało?
Nie, ale słyszałam o nim.
Nie.
Dał ci medytacyjne braindance'y?
Aha, a potem zniknął. Znalazłem tylko jego ubranie.
I to cię niepokoi?
Chcesz do nich podejść? Pogadać o dawnych czasach?
Bałem się, że zaczynam mieć omamy. Ale skoro inni też go widzieli...
Zazwyczaj pojawia się przed czyjąś śmiercią. Żartuję, nie mam pojęcia, kim jest ten człowiek. Ale nie sądzę, żeby te medytacje mogły ci zaszkodzić. W każdym razie, jeśli się jeszcze spotkacie, przyślij go do mnie.
Myślę, że to oszust. Przebierał się za mistrza zen, stąd to ubranie. Pewnie tak naprawdę nazywa się Ziggy Schmidt i dorabia jako Alfons na Jig-Jig.
Czyli te medytacje ci nie pomogły.
Nie wiem. Chcę po prostu zrozumieć, o co chodziło temu typowi.
Do niczego cię nie zmuszał, prawda? I nie ukradł ci butów, więc w czym problem? W każdym razie, jeśli się jeszcze spotkacie, przyślij go do mnie.
Rozmawiał ze mną tak, jakby wiedział o Johnem. Nie powiedział niczego wprost, ale...
Może po prostu ty sam odniosłeś jego nauki do swojego życia.
Może.
W każdym razie, jeśli się jeszcze spotkacie, przyślij go do mnie.
Też chcesz pomedytować?
Nie, postawić mu tarota.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.